Skomputeryzowana produkcja. Klienci w całej Europie. Baza logistyczna. TUR PLAST. Mamy nowy kontrakt. Twoje zlecenie jest optymalizowane i przepływa elektronicznie do maszyn w fabryce. Ten system zapewnia najwyższą jakość. Etykiety identyfikują parametry okna. Produkcja jest idealnie zorganizowana. Dlatego dajemy gwarancję, że każde okno ma najwyższą jakość. Centra obróbcze C N C zapewniają szybkość i dokładność. Dzięki nim każda seria okien jest wytwarzana niezależnie. Dlatego produkcja jest tania nawet w przypadku nietypowych wymiarów okna. Każde okno jest testowane. Ważny etap. Symulacja zamontowania. To dział okien nietypowych. Całą obróbkę wykonujemy na miejscu. Okna z profili w różnych kolorach i o różnych parametrach. Akcesoria najwyższej jakości. Precyzja wykonania. Jakość TUR PLAST poświadczają certyfikaty. Produkujemy też rolety z najlepszych materiałów i podzespołów. A także drzwi i okna z aluminium i P C V. W jednym miejscu kupisz wszystko, czego potrzebujesz. Oszczędzisz czas i pieniądze. Oferujemy również bramy garażowe. Nasza oferta jest kompleksowa. TUR PLAST realizuje duże zamówienia. Zapewniamy serwis oraz wsparcie gwarancyjne i pogwarancyjne. To nasza mocna strona. Dostarczymy towar własnymi ciężarówkami w dowolne miejsce. Dołącz do naszych zadowolonych partnerów. TUR PLAST. Dynamiczna firma w centrum Europy.